Witam was w punkcie informacyjnym i chciałbym wam przekazać, że serwer Discord ruszył. Tu widzicie, mamy konstytucję, bardzo tutaj napisano, może nie jest tutaj wiele napisane, ale najważniejsze. A bardziej to będzie przedstawiać zasady serwera. Aktualizacja raczej nic tu nie ma, wiadomości, bo dopiero się zacznie. Rozmawianie jeszcze nic. Obecnie prezydenta wziąłem sobie jednego z kolegów. Tutaj mamy jeszcze dostępne debaty. Zapraszam. I zapoznać się z treścią konstytucji. W tym czasie was żegnam. Na razie, cześć.
Niechaj flaga, nasza flaga, wieje na samym szczycie. Pamiętajcie, gdzie jest wasz dom. W państwie Gretheran.